Kanada. Polski duchowny zatrzymany i wleczony środkiem ulicy. Kanada. Polski duchowny zatrzymany na środku ulicy. Złamał obostrzenia. Kanadyjska policja zatrzymała pastora Artura Pawłowskiego w związku z łamaniem restrykcji epidemicznych. Mężczyzna zorganizował nabożeństwo, w którym wzięło udział kilkadziesiąt osób bez masek. W trakcie zatrzymania Pawłowski nazywał policjantów gestapowcami i nazistami. Do zatrzymania Artura Pawłowskiego i jego brata doszło w sobotę na autostradzie. Jak widać na nagraniu opublikowanym na Facebooku Pawłowskiego, samochód, którym jechał, został zatrzymany przez policję. Kanada. Artur Pawłowski zatrzymany już na samym początku, gdy policjant tylko poinformował o zatrzymaniu, przebywający w aucie mężczyźni zaczęli mówić o nazistach i gestapo. W pewnym momencie Pawłowski wysiadł z samochodu i stanął na środku pasa drogowego. Funkcjonariusze go zatrzymali, zakuli w kajdanki i siłą przenieśli do radiowozu. Calgary Herald informuje, że wcześniej Pawłowski zorganizował w kościele nabożeństwo, w którym wzięło udział kilkadziesiąt osób. Uczestnicy nie przestrzegali zasad dystansu i nie nosili masek. Policja w Calgary informuje, że Pawłowskiemu postawiono zarzuty w związku z organizowaniem nielegalnych zgromadzeń publicznych i zachęcaniem innych osób do udziału w tych wydarzeniach. Policja podkreśla w komunikacie, że rozumie potrzebę uczestniczenia w wydarzeniach religijnych. Jednak, jako że znajdujemy się w środku globalnej pandemii, musimy przestrzegać nakazów związanych ze zdrowiem publicznym, aby zapewnić każdemu bezpieczeństwo, czytamy w komunikacie. Pawłowski już wcześniej wchodził w konflikt z policją w Calgary. Także w przeszłości chodziło o nieprzestrzeganie obostrzeń. Kaznodzieja w kwietniu dwukrotnie wyganiał policjantów z kościoła, gdy przyszli przeprowadzić kontrolę w związku z ewentualnym łamaniem restrykcji.